Jest niedziela, dziesiątego stycznia, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, pora na losowania. Wraz z nowym rokiem mamy nowe postanowienia, nowe plany i bardzo dużo marzeń. A te można spełnić za sprawą wygranych w zdrapkach. W sprzedaży wśród wielu dostępnych jest zdrapka świąteczne odliczanie. Do zdobycia jest okrągły milion złotych oraz wiele innych wygranych niższych stopni, na przykład sto tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad dwanaście milionów sto tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto kropka p l. Większość gier Lotto, między innymi w Lotto, zagrają Państwo online na wspomnianej stronie lub w aplikacji na smartfonie. W najbliższym losowaniu tej gry we wtorek do wygrania może być nawet siedem milionów złotych. Do zakładu Lotto warto dopłacić złotówkę i zagrać o milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia! Na lotto kropka p l można też grać w Multi Multi. W tej grze każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną, a ta może być warta nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy postawić na grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę i wytypować dziesięć liczb. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby. trzynaście, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, jeden, siedemnaście, siedemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt siedem, pięć. Liczba pięć jest plusem. Wygrane w Mini Lotto trafiają się właściwie codziennie. Po wczorajszym losowaniu odnotowaliśmy aż cztery piątki, każdą wartą prawie sto tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcom. Rozpocznijmy dzisiejsze losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby: czterdzieści jeden, trzynaście, piętnaście, jeden, trzydzieści jeden. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, można ją powiększyć o dwa miliony złotych w superszansie. Aktywacja numeru to zaledwie dwa złote. W drugim dziś losowaniu superszansy padły następujące cyfry: sześć, sześć, jeden, jeden, cztery, dziewięć, pięć. Gratuluję zwycięzcom. A w puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie trzysta tysięcy wygrywających losów. Wśród nich jest ten jeden wart dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby: osiemnaście, jedenaście, dwadzieścia dwa, trzynaście, siedem, dwadzieścia trzy, dwa, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dziesięć, siedemnaście. Wprawdzie losowanie Eurojackpot odbędzie się dopiero w piątek, ale już dziś zachęcam Państwa do gry. Naprawdę warto, bo do wygrania będzie niewyobrażalna suma, aż czterysta pięć milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dziesięciu. W Eurojackpot można grać bez wychodzenia z domu na lotto kropka p l lub w aplikacji na smartfonie. Ciąg dalszy dobrych wiadomości. W Ekstrapensji padła wczoraj wygrana o wartości pięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Z takiej pensji będzie się cieszył gracz w Gdańsku. Trzymam kciuki za kolejne wysokie wygrane. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby osiem, trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba dwa. Premia w ekstrapremii wypłacana jest od ręki i może być warta od stu tysięcy złotych do nawet miliona złotych. Życzę Państwu wysokich wygranych i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dziesięć, dwadzieścia cztery. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba dwa. W tym roku Totalizator Sportowy świętuje sześćdziesięciopięciolecie działalności. Ambasadorem jubileuszu jest jeden z najlepszych i najbardziej utytułowanych polskich piłkarzy w historii, Robert Lewandowski. W imieniu Totalizatora Sportowego chciałabym podziękować, że od tylu lat są Państwo z nami. Wspólnie przeżywamy wielkie chwile, śledząc zmagania polskich sportowców. A wieczór w Studiu Lotto dobiega końca, natomiast jutrzejsze popołudniowe losowania poprowadzi dla Państwa Marcin Mańka. Życzę spokojnej nocy i udanego tygodnia.
Życie jest pełne wielkich chwil. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.